Cześć. pięćdziesiąty pierwszy odcinek, ósmego maja, szósta pięćdziesiąt sześć. Pojeżdżone na Orbitreku, blog post napisany, podcast opublikowany. I o tym dziś właśnie będzie. Jak po każdej przerwie, cieszę się, że jestem z powrotem. <laughs>
A ty, a ty, a ty nakręciłeś byle co?
W ubiegłym tygodniu mieliśmy trzy rodzinne dni w Białowieży, a potem się lekko rozchorowałem i w nagrodę zrobiłem sobie oglądanie całego sezonu legendarnego serialu sprzed trzydziestu ponad lat Robin of Sherwood. I po takim tygodniowym relaksie czas zabrać się do roboty, więc wstałem dziś sobie o czwartej czterdzieści osiem. <laughs> A po co? I w ogóle jak to o czwartej czterdzieści osiem? Ano tak. Czasem można zaobserwować takie postawy, że ktoś obserwuje inne osoby i sobie myśli, ale oni robią, ale oni działają. Kiedy? Jak? I pst, kolejny browarek. I cyk, kolejny odcinek serialów na kompie. No właśnie, nie ma żadnej magii. Wszystko, co się robi, <laughs> musi zostać zrobione. I musi zostać zrobione w pewnym określonym czasie. Mi po pewnych eksperymentach wyszło, że bardzo fajny czas na robienie rzeczy mocno produktywnie to jest poranek. Kiedyś miałem tak kilka miesięcy wstawania o czwartej czterdzieści i to się przełożyło na bardzo dużą aktywność na blogu i rozwój różnych projektów moich takich osobistych.
I teraz mam do zrealizowania taki jeden bardzo duży i skomplikowany projekt w maju. Ambitny sobie cel postawiłem. No i właśnie, normalny dzień to za mało, więc będę wstawał mocno wcześnie. Co to jest za projekt, to o tym porozmawiamy sobie kiedy indziej. A warto zwrócić uwagę na to, że łatwo jest taki czas, ten poranny, zmarnować. I jak go nie zmarnować, o tym też kiedy indziej. Być może nawet i jutro. I teraz w sumie można się zastanowić, dlaczego akurat rano. Otóż, jeśli ktoś nie próbował, to polecam spróbować właśnie. Ja byłem pewny, że poranek to nie dla mnie, bo mi najlepiej się robi rzeczy w nocy. No się okazało, że nie. Rano jest wielka motywacja, że ja wstałem, a wszyscy jeszcze śpią. Że ja wstałem, a na socialach, na fejsikach, snapach, twitterkach i tak dalej wszędzie pustka, bo, bo wszyscy śpią. Otwieram balkon, wyglądam na podwórko. We wszystkich oknach ciemno, tylko u mnie już się lampka zapala. To jest taka wielka motywacja, że skoro już wstałem, to na pewno uda się coś fajnego zrobić. I zwykle tak się właśnie dzieje. Często można spotkać narzekania, że różne porady odnośnie wprowadzania jakichś pozytywnych zmian w swoim życiu albo działania produktywnego, przemyślanego, że to nie dotyczy takich osób, które normalnie pracują na etacie, jak jednak ogromna większość naszej populacji. Otóż właśnie nieprawda. To dotyczy również takich osób, dotyczy również uczniów, dotyczy studentów, dotyczy normalnych osób pracujących po osiem godzin dziennie na etacie, bo jest dużo czasu w dobie, żeby robić rzeczy inne, swoje, które w efekcie mogą doprowadzić do tego, że kiedyś może tego etatu uda się pozbyć. Mi się udało. Skoro nie możemy robić własnych rzeczy w dzień, bo pracujemy, to możemy je robić albo późną nocą, albo wieczorem, albo rano. Późną nocą jest zmęczenie, noc jest od spania. Wieczorem bywa to różnie. U mnie średnio było z motywacją. Rano natomiast, jak już się uda wstać, to jest git. No i właśnie, jak wstać? Warto sobie uzmysłowić, że najgorsze chwile we wstawaniu rano to są pierwsze trzy sekundy, pierwsze pięć sekund, coś takiego. Wtedy rządzi nami taki zombiak, że ja chcę tylko spać. Ale jak go pokonamy, jak te kilka sekund się zmobilizujemy i zwyciężymy, to jesteśmy w domu. I można w tym sobie pomóc. Pomóc sobie ze wstaniu rano jest prosto. Wystarczy nastawić budzik i go postawić poza zasięgiem ręki. Wtedy musimy wstać, żeby go wyłączyć. Jak już wstaliśmy, jest wygrana.
Druga sprawa to można sobie napić się ze trzy szklanki wody wieczorem. Wtedy jak już nas cokolwiek obudzi, to uwierzcie, trzeba będzie wstać, <laughs> bo inaczej będzie wstyd. Wstaliśmy, wyszliśmy z sypialni, zwycięstwo numer dwa. Wygraliśmy. Można próbować jeszcze innych technik, można próbować jakichś specjalnych aplikacji, które wybudzają w odpowiednim momencie. Ja osobiście w sumie dziś spróbowałem, nie za bardzo to zadziałało i tak się obudziłem zaspany. Wystarczy mieć po prostu odpowiednią motywację do wstania. I można się zastanawiać, ale co ja zrobię, jak wstanę o tej czwartej czterdzieści, przecież potem będę nie do życia. No i po pierwsze, to prawda, może tak być, że potem będziesz nie do życia, dlatego nie mówię, żeby wstawać o czwartej czterdzieści, może wystarczy wstać po prostu godzinę wcześniej niż zwykle. Godzina czasu z rana, codziennie, powiedzmy przez pięć dni w tygodniu, to już jest pięć godzin, a w pięć godzin można zrobić naprawdę ekstremalnie dużo, jeśli się to robi z głową. Oczywiście też można wtedy wpaść w pułapkę, w którą akurat ja wpadłem, czyli w pułapkę taką, że wstaję bardzo wcześnie, a potem siedzę tyle, ile dam radę. No i jak to się kończy? O tym sobie rozmawialiśmy w innym odcinku. Tu jest podlinkowany. To nie jest droga do sukcesu. Sen jest priorytetem numer jeden i ileś tam tych godzin trzeba spać. Ja teraz, jak będę wstawał o czwartej czterdzieści, kładę się dwudziesta druga dwadzieścia max. Kwadrans na zaśnięcie, sześć godzin snu. Przy takiej ilości snu jestem w stanie działać dobrze na dłuższą metę. Nie zaniedbywać tego, nie spać po trzy godziny, bo to po prostu wróci i ten dług trzeba będzie spłacić. A teraz nowość. Niektórzy z moich świetnych patronów mają możliwość nagrania filmiku dowolnego, byle cenzuralnego, i ten filmik zostanie wmontowany we vloga. I właśnie przed wami pierwszy z tych patronów, czyli Dawid. Dzień dobry.
Cześć, nazywam się Dawid Kozioł. Programuję w dotnecie już trzecie stulecie, bo kto się w P H P połapie i gorąco polecam vlogi Maćka Aniserowicza. Dołącz do devstyle Army.
O tak. Z tym wstawaniem rano jest tak, że trzeba pamiętać o tym, że nie wszystkie zadania nadają się do zaplanowania ich sobie na taki bardzo wczesny poranek. Dlatego, że czasem może się nie udać. Może się nie udać wstać, może się okazać, że nie mamy możliwości popracować sobie z rana, nawet jak wstaniemy. Zdarzają się takie rzeczy, mi się zdarzało raz na tydzień, czy raz na dwa tygodnie. Więc nie mogą to być rzeczy, od których zależy nasza praca albo od których zależy nasze <laughs> życie, że tak powiem. To mają być rzeczy, które popchną nas do przodu w jakimś kierunku, w takim, w którym chcemy, ale niekoniecznie takie, od których coś się zawali, jeżeli ich nie wykonamy. A teraz już czas doładować się energią. Na nogach jestem od czterech godzin właściwie. Czas na sałatkę z wołu.
Hmm. Joanno, śniadanie! No, wstałem prawie jedenaście godzin temu i udało się dzisiaj zrobić dużo. Jestem content. Od jutra startuję z projektem, o którym powiedziałem. Dzisiaj były takie przygotowania. Teraz jeszcze tylko montaż tego wideo, a potem mam trzeci już telefon z moim patronem, a raczej dzisiaj z patronką. Będzie ciekawie znowu. Mam jeszcze dwie godzinki do tego czasu. W tym czasie zmontuję wideo i się <laughs> pewnie trochę zdrzemnę, bo to też czasem trzeba dbać przy takim trybie, żeby się nie wypruć już na samym początku. A odnośnie jeszcze takiego wstawania, to trzeba uważać na tyci tyci małe dzieci. Ja tak sobie żyłem przez dobrych kilka miesięcy, jak moja córeczka miała pół roku, czy jakoś tak. I było tak fajnie do czasu, gdy mój budzik zaczął budzić także ją. A potem, nawet gdy wstawałem z budzikiem takim bardzo cichutkim, to ona i tak się budziła dziesięć minut, piętnaście minut po mnie, niezależnie od tego, czy wstawałem za piętnaście piąta, czy za piętnaście ósma. Więc z małymi dziećmi trzeba uważać, one mają taki radar i wykrywają, czy ktoś przypadkiem nie wstaje. Tu na szczęście teraz u mnie córa już jest na tyle duża, że taki radar straciła, <laughs> więc mogę sobie wstawać wcześniej i ona się już nie budzi razem ze mną. I jeszcze słuchajcie, żeby była jasność. Nie twierdzę, że to jest jedyny sposób na działanie i na bycie produktywnym. Wstawanie takie z, z rańca, skoro świt. Bynajmniej, ale jeżeli tego nie robiłeś albo nie robiłaś, to radzę, spróbuj. Mi się też wydawało kiedyś, że to na pewno nie jest dla mnie, a się okazało, że jest spoko, także dla mnie. Tylko trzeba dbać o odpowiednią higienę snu i nie zaniedbywać godzin, liczby godzin snu w ciągu doby. Czy ten temat dzisiejszy można zaliczyć do produktywności? Można. Pamiętacie, że obiecywałem przez bardzo długi czas cykl o produktywności? Pewnie pamiętacie. Dlaczego teraz o tym mówię i dlaczego nie mówiłem o tym przez tyle czasu? O tym porozmawiamy sobie w czwartek chyba, więc za trzy dni. A póki co, dzięki i do jutra. Nara.